Hej, jestem Martyna. Biegi trenuję od roku. Przez ten okres zostałam wicemistrzynią Polski na 600 metrów.
Żałuję, że za moich czasów nie było takiej szkoły jak Liceum Mistrzostwa Sportowego w Łomży. Mam nadzieję, że Wy skorzystacie z tej okazji i zachęcam Was do tego, żeby trenować w szkole typowo sportowej. Pozdrawiam, cześć!
Jestem uczniem drugiej klasy Liceum Mistrzostwa Sportowego w Łomży. Lekkoatletykę trenuję od 5 lat. Jeździmy na obozy sportowe w naprawdę niesamowite miejsca, między innymi do Szklarskiej Poręby, Spały, a czasem nawet za granicę do Hiszpanii i Portugalii.
Dlaczego warto przyjść do nas do szkoły? Bo nasza szkoła jest jedyną szkołą sportową w naszym regionie. I do tego mamy wyniki, które są na miarę ogólnopolskiej, jak i europejskiej. Myślę, że jeśli przyjdziesz do nas, na pewno nie będziesz żałował i osiągniesz bardzo fajne wyniki, rozwiniesz się sportowo.
Jestem Karolina. Lekkoatletykę trenuję od dziecka. Jest to moja pasja. W Liceum Mistrzostwa Sportowego w Łomży w świetny sposób łączymy naukę ze sportem. Zapraszam!